YO Sperm Test to urządzenie do badania nasienia w celu sprawdzenia liczby plemników i jakości nasienia. W opakowaniu poza urządzeniem YO odnajdziesz plastikowy pojemnik, plastikowe pipety, proszek do skraplania oraz szkiełka YO. Aplikacja YO Sperm Test przeprowadzi Cię przez proces badania krok po kroku. Aby zacząć, naciśnij Start. Zanim rozpoczniesz badanie, urządzenie poprosi Cię o jego podłączenie. Podłącz YO za pomocą kabla U S B do źródła zasilania. Logo YO powinno podświetlić się na niebiesko. Pobierz próbkę spermy do badania. Nie używaj do tego lubrykantów, kremów czy kondomów. Przygotuj swoją próbkę do badania, dodając do niej fiolkę proszku upłynniającego. Następnie rozmieszaj próbkę z proszkiem okrężnym ruchem przez około dziesięć do piętnastu sekund. Próbka zmieni kolor na różowy. Następnie odczekaj dziesięć minut, aż różowy proszek upłynni próbkę. Nie czekaj jednak dłużej niż godzinę. Po odczekaniu dziesięciu minut rozmieszaj ponownie próbkę. Użyj pipety. Ściskając jej górną część, umieść jej końcówkę w próbce i pobierz ją. Następnie połóż szkiełka YO odczytem do góry, na czystej powierzchni. Umieść końcówkę pipety na czerwonej kropce i powoli umieść na niej próbkę. Wypełnienie szkiełka może potrwać około piętnastu sekund. Jeżeli szkiełko nie zapełni się w pełni, uzupełnij je. Wsuń szkiełko do urządzenia YO, a następnie rozpocznij testowanie. YO rozpocznie nagrywanie wideo Twojej spermy. Nie ruszaj w tym czasie urządzeniem. Proces zajmie od jednej do dwóch minut. Następnie urządzenie YO przeanalizuje Twoją spermę. Twój wynik zostanie ukazany w YO Score. Znaczenie wyniku możesz sprawdzić w aplikacji. Nie zapomnij wyczyścić urządzenia YO po badaniu. W każdej chwili będziesz mógł zobaczyć swoje wyniki w YO App, zestawić je ze swoimi pozostałymi wynikami oraz sprawdzić, co one oznaczają dla Ciebie i Twojego partnera. Na ekranie głównym możesz uzyskać ekspercką poradę bazującą na Twoich wynikach płodności.
W zakładce Ścieżka do płodności uzyskasz wiele porad i przydatnych wskazówek dotyczących poprawy swojego stylu życia. Są to porady zarówno dla mężczyzn, jak i kobiet. Dzięki opcji Kontakt z ekspertem znajdziesz lekarza w swojej okolicy, który będzie mógł rozwiązać Twoje problemy dotyczące płodności.